Cześć widzowie! Oto mój zlewik zrobiony z garnka. Koszt inwestycji 19 zł. Garnek dostałem od kolegi za darmo. Tak wygląda zlew. Korek. I tutaj zrobiony syfon, odpływ. Cały koszt zrobienia, jak wspomniałem, 19 zł, bo garnek za darmo. Musiałem kupić syfon, za który zapłaciłem 19 zł. Tu jest jeszcze do niego taki drugi element, ale zastosowałem ten. Szukałem na internecie do mojego przyszłego aneksu, takiego można powiedzieć kuchennego, zlew plus kuchenkę. Taką, myślę, że założę sobie kuchenkę jedną, maksymalnie dwupalnikową, na propan butan, na jakąś taką turystyczną butlę. Nie chcę tej kuchenki takiej na te takie naboje, tylko chcę normalnie pod butlę zwykłą LPG, taką niedużą turystyczną. No i szukam tych <laughs> zlewów, wpisuję frazę w Allegro, zlew do kampera. Jak ja zobaczyłem ceny, tak to się mówi, cyce opadają. Kuchenka do kampera, jeszcze więcej. No mówię, masakra, kurczę. Taki zlewik goły, nawet bez syfonu, to potrafi kosztować 300, 400 i w górę. No różne są tam, prostokątne, kwadratowe, okrągłe, nie ma znaczenia. Ja będę miał taki okrągły z garnka, nie będę wielkich talerzy mył, bo jak pojadę sobie na jakiś tam wyjazd weekendowy, to prawdopodobnie kupię sobie jakieś takie miseczki z bambusu. Nie będą wielkie obwodem, ważne, żeby były pojemne, czyli będą nieduże, a głębokie. I taki zlewik mi zupełnie wystarczy. Wytnę w blacie dziurę, osadzę ten zlew, do tego kranik i obok jakąś kuchenkę, najlepiej jednopalnikową, dwupalnikowa mi niepotrzebna. No i jak wykonałem ten zlew, teraz możecie w tym momencie zobaczyć. Film trochę przyspieszę, żeby nie zanudzać. Prosta sprawa, zajęło mi to około pół godziny z przygotowaniem narzędzi.